Asiu, jesteś w serialu od samego początku, dlatego chciałabym Cię poprosić, żebyś odsłoniła naszym widzom kulisy serialu Na Wspólnej. Jesteśmy na hali produkcyjnej. Jak na mój operator spojrzy w górę, to zobaczy, że no, mamy taki sufit specyficzny. I proszę, opowiedz coś właśnie o tej przestrzeni, o grze w takim miejscu.
No mo- mogę opowiedzieć od razu o miejscu, w którym jesteśmy, bo pewnie na przykład niewygodnie ci się chodziło po tej jeździe, <laughs> a czasami nam się zdarza, że musimy przejść po jeździe albo przez jakieś przeszkody przejść, których widzowie później nie widzą.
Tak, tak.
Za nami teraz widać no, nieuporządkowany szpital Kamila, ale my mamy tutaj takie zastawki, które się ruszają. Możemy zasłonić tutaj ścianę i wtedy będziecie widzieć ścianę mojego mieszkania, w którym tutaj jesteśmy i dzisiaj gramy.
O, proszę.
A z drugiej strony można tą ścianę zasłonić i wtedy nie widzicie, że z gabinetu, nawet nie wiem, czy to gabinet, w każdym razie ze szpitala można wejść prosto do mojego domu. Jak już zauważyłaś, sufitów właściwie nie ma, one są tak wyżej, no bo w sumie nam nie są potrzebne, akurat na, na sufit właściwie nigdy nie gramy, ale jest bardzo dużo rzeczy, których widzowie nie widzą.
Mhm.
Na przykład nasze pozycje też.
No właśnie.
Szczególnie jest to w plenerze. Nasze pozycje są bardzo często oznaczone jakimiś taśmami albo takimi no, znaczkami specjalnymi, żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu stanąć. Ale też się zdarza, że nawet w trakcie ujęć operator nam subtelnie jedną ręką pokazuje. No i rzeczywiście trzeba mieć podzielność uwagi w trakcie, kiedy się mówi tekst i, i wszystkiego się dopilnowuje, żeby było tak, jak należy po kolei, no to jeszcze trzeba się przesunąć i udawać, że się nie widzi tego operatora, tylko tak przez przypadek akurat na lewą nóżkę chciałam stanąć.
No właśnie. No właśnie, y, chciałabym moim widzom Tajemnic Produkcji uświadomić, jak to jest, bo aktorzy mają ważną rolę, muszą się wczuć w zastaną sytuację, przeżywają no, wszelkie emocje, często dramaty w, w serialu, ale tutaj trzeba zwrócić uwagę na te wszystkie aspekty techniczne, czy to nie wybija z tej roli.
Czasami wybija i też wiele rzeczy trzeba robić intuicyjnie. Wydaje mi się, że trzeba mieć też do tego po prostu predyspozycję. Ze mnie operatorzy się śmieją, ale uznaję to za ogromny komplement, że mówią mi, że wyglądam jak żona operatora kamery, ponieważ zawsze potrafię się ustawić pod światło.
Mhm, tak.
<laughs> To znaczy, że już intuicyjnie wyczuwam, gdzie jest lampa i w tą stronę gdzieś tam głowę przekręcam.
Mhm.
Ale niejednokrotnie jest tak, że na przykład jest scena, która wymaga, nie wiem, rozpłakania się, jakichś takich wyjątkowych emocji, a my musimy się akurat tak wtulić nienaturalnie, żeby głowę właśnie mieć w tą stronę. Czasami to wybija, wiadomo.
Mhm.
E, Ale to już tyle lat tutaj jesteśmy, że już się tego wszystkiego nauczyliśmy i, i raczej to wszystko nam swobodnie przychodzi.
Mhm.
O.
Pokaż nam w ogóle to twoje mieszkanie, jak tutaj...
Zapraszam.
E...
No widzicie, właśnie tutaj czasami jest ciężko przejść, bo my sobie zastawki zasuwamy, odsuwamy, są jazdy i tak dalej.
Tak.
O, jeszcze wam mogę na przykład jedną tajemnicę zdradzić, a to już naprawdę taka insajderska.
Jest kamera dużo, tak.
To nie są prawdziwe okładki, to nie są prawdziwi autorzy.
Mhm.
W środku jest zupełnie inna książka. Zobaczcie, na przykład na ty- tytuł tutaj jest jak napisać scenariusz, a w środku jest pop, rock, jazz i folk.
Pomogę, tak.
Ale jeszcze wam jedną tajemnicę zdradzę, którą odkryłam po jakimś aktorze.
Mhm.
Wkleił tu sobie tekst.
I właśnie o to miałam zapytać.
<laughs> Udawał, udawał, że czyta książkę, a tak naprawdę wkleił sobie tekst, żeby po prostu nie myśleć o tym za dużo, więc ogarnął sobie temat inaczej.
Mhm. Właśnie to jest taka kwestia, którą, o którą miałam tutaj zapytać aktorów Na Wspólnej, czy jakoś radzą sobie z tekstem, mają gdzieś jakieś podpowiedzi, ktoś tam szepcze, czy właśnie tego typu karteczki, może ty korzystałaś z tego w przeszłości?
Nie, ja przyznaję szczerze, że mam bardzo dobrą pamięć i bardzo rzadko mi się zdarza zapomnieć tekst.
Mhm.
Zazwyczaj jest tak, że jeżeli komuś się zdarzy, to mamy tutaj osobę specjalną od tego, odpowiedzialną za to, która między innymi właśnie sprawdza, czy mówimy zgodnie z tekstem i albo jest scena przerywana słowami właśnie y, pani od skryptu, która podpowiada ten tekst, albo drugiego reżysera na przykład, y, albo dopiero po scenie ktoś przychodzi i mówi, słuchaj, tutaj zmieniłeś tekst, a to jest nielogiczne, y, no, no, że trzeba to inaczej powiedzieć, bo na przykład się nie łączy z jakimś wątkiem.
Mhm. Mhm.
Więc zdarza się to. Ja nie mam z tym problemów, ale jak widać <clears throat> koledzy, koleżanki czasami sobie pomagają na, na różne sposoby.
Tak. W naszym studiu, jak widzicie, mamy również pięknie nazwany dział strojenia, czyli garderobę, jedną z kilku. Wejdziemy, zobaczymy, jak przygotowuje się aktorka przed wejściem na plan. Zostaliśmy sami w garderobie, więc to jest doskonała okazja, żeby się trochę tutaj rozejrzeć. Jak widzicie, sporo jest tutaj tych kostiumów, a to jest tylko jedna z kilku e, garderób dostępnych tutaj. Zobaczcie, wszyscy aktorzy są rozpisani, aby e, osoby odpowiedzialne za kostiumy jak najszybciej mogły przyjść, wybrać odpowiednie kostiumy, e, przebrać aktora i wrócić na plan. Tutaj czas jest bardzo istotny. No i zobaczcie, garderoba Marty składa się głównie z rzeczy codziennych, casualowych. Pani od kostiumów zdradziła mi, że ta sukienka serialowej Marty była naprawdę furorą. Aktorka otrzymywała od fanek mnóstwo pytań na Instagramie, skąd jest ta kreacja.
A to kolejna duża garderoba. Dowiedziałam się od kostiumografki, jakie sceny będą kręcone w najbliższym czasie. Szykuje się impreza w stylu lat siedemdziesiątych, więc w naszej garderobie muszą znaleźć się też odpowiednie stroje. Pokaż kuchnię. Ona się wydaje, no przecież gotujecie tutaj, robicie.
O! Kolejna rzecz mogę Wam pokazać. Ta wyspa się przesuwa, ona teraz jest zablokowana, ale tutaj są na dole kółka i w zależności od tego, jak kamery ustawimy, jak jest wygodniej pod kamery, to my sobie tą wyspę przesuwamy.
Mhm. Ale ma kółka, tak.
Część, niektóre są prawdziwe?
Czy owoce są... Pomarańcze są prawdziwe?
Nie, tu akurat wszystkie są prawdziwe, ale zdarzają się sztuczne warzywa, owoce.
Tak, tu są. Mhm.
No i cóż, zasada jest taka, że nie jemy na planie, bo są to rekwizyty. I, ale jedzenie mamy prawdziwe, tylko tyle, że nie jemy.
Czyli nigdy nie zdarzyło się, że coś próbowaliście, chociaż trochę?
Nie, chyba że to jest do sceny.
Okej.
To znaczy są takie rekwizyty i to też do tego są rekwizytorzy wtedy przygotowani.
Mhm.
To znaczy jeżeli my w scenie jemy, to tego jest po prostu więcej, przygotowane jest na kilka dubli, e, dubli, czyli powtórzeń.
Mhm.
E, I wtedy rzeczywiście nawet jesteśmy zmuszeni do tego, żeby jeść w scenie. Ale jeżeli w scenie nie ma ewidentnie napisanego, że coś jemy, to też jest bardzo prawdopodobne, że nie mamy aż takiego zapasu, bo też pamiętajmy, że jeżeli ja kroję pomidora od początku, no to w kolejnym dublu muszę mieć nowego pomidora i kroić go od początku.
Mhm. Tak.
A nie zawsze jesteśmy na takie ewentualności przygotowani.
Mhm. Super, przejdźmy dalej, bo tutaj jest kuchnia.
Tutaj rzadko gramy, ale mogę Was zaprosić.
Tu jest pokój, tak.
Tu jest pokój chłopaków. Wiecie co, że to jest pokój mojego syna, a ja tu może grałam ze dwa razy w życiu, więc wiele Wam nie powiem.
O, jesteś na zdjęciu, tak, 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 tak.
O, <laughs> tak, <laughs> jestem na zdjęciu, bo tutaj wiadomo, rekwizytorzy starają się jak najbardziej urealnić, że my tutaj naprawdę żyjemy, więc te zdjęcia są. Teraz to nie wygląda tak jak ten pokój, który widzicie w serialu, bo jeżeli nie gramy w danym pomieszczeniu, no to niektóre rzeczy stąd wynoszą rekwizytorzy i one się tutaj znajdą dopiero, jeżeli będziemy tutaj grać, więc to jest też bardzo odpowiedzialna ich praca.
Mhm.
Oni też sobie robią zdjęcia pomieszczeń i tak dalej, żeby pamiętać, co gdzie było i niczego nie pomylić.
Zastanawia mnie jeszcze jedna kwestia, ponieważ gramy w studio. Wy tu macie y, w serialu prawdziwe mieszkania. Co jest za oknem?
<laughs> Za oknem jest hala, ale żeby tej hali nie było widać i żebyście nie wiedzieli, że gramy.
No właśnie, jak to się robi?
No słuchajcie, mamy za oknem, proszę bardzo, nawet jest napisane, że ulica Wspólna siedemnaście, ale to jest tak zwana zastawka.
O!
No i, i też nie możemy się tutaj pomylić. Tutaj musi być e, dużo osób, które pamiętają o poszczególnych elementach całej scenografii.
Mhm.
Między innymi nie możemy się pomylić z zastawkami, to znaczy za oknem musi być zawsze ten sam widok, no bo mieszkania się Nie przemieści.
Tak. To jest bardzo ciekawe. Byliśmy też w studio X R. Czy ty tam też grywasz? Masz jakieś sceny?
Na LEDach.
Na LEDach.
Grałam na razie jedną scenę na LEDach, kiedy byłam w kancelarii Darka. Podobno moje studio telewizyjne ma być tam przeniesione i nie mogę się tego doczekać, ale chyba właśnie jest tworzone, bo widzę, że na razie nie ma nowych scen w studio, a liczę na to, że będzie spektakularne, bo już widziałam, jakie ma, mają możliwości LEDy, więc liczę też na to, że to nasze studio telewizyjne nowe na LEDach będzie też wyjątkowe.
Mhm. Mhm. Dziś w tym studio realizowane są zdjęcia przedstawiające słynną kancelarię Zakościelnego. Macie okazję zobaczyć, jak naprawdę wygląda to serialowe miejsce. Dzięki tej technologii możemy połączyć tutaj świat rzeczywisty z tym wirtualnym. Marto, Olu, tak naprawdę tutaj jesteś dzisiaj jako Ola. E, powróciłaś do serialu też po kilkuletniej przerwie, pięcioletniej przerwie dokładnie.
Pięcioletniej.
E, powiedz, jaka jest specyfika gry na planie Na Wspólnej, bo macie też różne miejsca. Widzowie myślą, że gracie w prawdziwych domach, mieszkaniach, a tutaj są takie miejsca jak na przykład ta hala.
Tak. Będę mówić cicho, ponieważ a nie ma szwenkierów, jest przerwa pięć minut na kawę. E, wyko- wykorzystujemy ten moment.
Wykorzystujemy ten moment.
E, więc tak, ym, u nas w, na Wspólnej mamy plener, w- zdjęcia plenerowe. Oprócz tego mamy zdjęcia na hali, a od niedawna też mamy L E D, czyli, e, halę, w której wbudowane są mieszkania albo dane przestrzenie i mamy na zewnątrz, e, jakby takie ekrany, e, w których jest jakby odtwarzana rzeczywistość, więc mamy na przykład dwie minuty na nagranie sceny, ponieważ samochody mogą się zapętlić. Nie wiem, czy mogę zdradzać aż takie szczegóły, e, ale rzeczywiście jest to fajne, bo to jest zupełnie inna technika.
Możemy.
Em, fajnie jest też grać w hali, a jednocześnie mieć poczucie, że jest się no, w zupełnie innej rzeczywistości. To daje dużo możliwości, ponieważ w centrum miasta nie jest łatwo zgrać cały plan, ponieważ trzeba mieć pozwolenia, a właśnie takie L E D dają taką możliwość zagrania centrum miasta, chociaż jesteśmy na hali.
Mhm. A dla ciebie wiązało się to też z jakimiś trudnościami, żeby na początku się przystosować w ogóle do takiej gry?
E, nie, nie, bo to jest bardzo podobne granie jak na, na zwykłej hali, czy, em, no, no, na hali. E, aczkolwiek pamiętam pierwszy mój dzień na LEDach i byłam zestresowana, bo jak usłyszałam o tych dwóch minutach, że trzeba się śpieszyć, mówię, Boże, to jest mało czasu i naprawdę może to być stresujące. E, ale w, w rzeczywistości wszystko poszło bardzo gładko i rzeczywiście fajnie to wygląda i, e, widziałam już odcinki, e, serialu naszego, e, z tymi właśnie, e, LEDami i, i wygląda to bardzo fajnie i, i zupełnie jest też inne oświetlenie, aktorzy wyglądają dobrze, także myślę, że wyszło to naszej produkcji na plus.
Pokazałam Wam dziś kilka ukrytych miejsc na planie serialu Na Wspólnej. Zobaczcie, ekipa właśnie przygotowuje się do ujęcia w plenerze. Zostawiamy ludzi przy pracy, a ja żegnam się z Wami i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych tajemnicach produkcji.